Witajcie ludzie, w kolejnym odcinku Zagrajmy w Harry Potter i Więzień Azkabanu i skoczymy w dół. Tym razem gramy w Hermioną, yy, w Hermioną, z Hermioną, albo Hermioną. W wyzwaniu Draconifors i Lapifors, jedyne wyzwanie, w którym uczymy się dwóch zaklęć i to jest zajefajne. Jest to lekcja w ogóle transmutacji, jakbym tego jeszcze nie powiedział. Czyli uczymy się przemian różnych przedmiotów w zwierzęta i tak dalej, temu podobne. Po prostu przemiany. Na przykład tutaj smoka.
Draconifors.
Jest to Draconifors, którym zaklęcie Draconifors ożywia sm rzeźbę smoków do życia, a Lapifors um, e, takie posągi, takie figurki królików do życia ożywia. Ale ja smoczki i tak lepiej lubię. Smoki są fajne. Smoki są wspaniałe. Wracając do tematu z poprzedniej części, że po Harry Potterze trójce nie było mm, już takich gier jak Harry Potter, że nie było już w ogóle sekretów, kart. To było trochę szkoda. O ile się nie mylę, w piątej części były, były tam jakieś sekrety ale i karty, ale to były jakieś tam inne karty, takie w ogóle nie przypominające tych, co tutaj mieliśmy. Zapisywanie już pięć kart, wow. Karty w ogóle wyglądały inaczej. To nie było już to samo tak naprawdę. W szóstej części to samo, o ile się nie mylę. W szóstej części w ogóle nie były tylko jakieś tarcze do zbierania i mi się wydaje, że tam na górze by coś było, ale... Jednak to nie jest zbyt realistyczne, bo jak tutaj popatrzę, hmm, trzeba myśleć realistycznie. I fizycznie, i w ogóle i wszystko. Tutaj mam tego króliczka, o którym mówiłem przed chwilą i skaczemy. Jej! Uwielbiam króliki. Chociaż psy lepsze. A koty jedzą króliki. A króliki jedzą psy. To nie za bardzo tak, no wiecie, to nie za bardzo jest prawdą, ale no, co ja opowiadam, nie zawsze jest prawdą, to musicie zapamiętać. Albo i nie, opowiadam teraz gówno. <laughs> Śmieszne. Ile w ogóle sekretów mamy tutaj w tym wyzwaniu? A w siódmą część Harry'ego Pottera nie grałem, wracając do tematu. Z- zagram jeszcze w resztę części na tym let's playu, znaczy na tym kanale będę nagrywał wszystkie części Harry'ego Pottera. I zobaczymy wtedy, możemy wtedy ocenić razem czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę i siódemkę dwa. No i oczywiście niespodzianka po tych let's playach. I to nie jedna, ludzie, dla fanów Harry'ego Pottera. Na moim kanale będzie nie jedna niespodzianka. A teraz możemy, bo nie miałem tematu innego, możemy zacząć wracać do tematów, których nie ma, czyli będę cicho. A wy słuchajcie muzyki.
O, tutaj też można przejść. Przegapiłbym coś takiego. No nie no, wstydziłbyś się, wstydziłbyś się, chłopie. Niedobry królik. Chyba kupię królika, ale później go zjem. <laughs> A teraz mamy smoczka. O, jak może widzieliście.
Draconifors!
Zrobimy to w ten sposób. Smoczek przejdzie tu. Smoku może przejść w ogóle przez to? On nie może, niestety, szkoda. Em, to przejdziemy tu. Przelecimy jakby co. Nie przejdziemy, tylko przelecimy. Lubię w ogóle takie... To tutaj, jak to się nazywa? Te takie luki w ścianie, które się... Em, jakby to powiedzieć... Obracają i dodają nowy sekret. Fajny to jest. Ui. Ojej. To było ostre, mogłeś skaleczyć się, przyjacielu. I ludzie, patrzcie tam na dole. Tutaj nasz królik był. Mogliśmy też tutaj zeskoczyć i byśmy... Pamiętam, że kiedyś zeskoczyłem tutaj królikiem na dół. I to był game over, musiałem wczytać grę. Bo król, królik już tam na górę nie wróci. Jak tędy, jak tutaj wejdę, to już tam nie wróci. Kogo my tu mamy w ogóle? Mamy tu jakieś... Um... Hmm. No nie wiem. Jest skrzynka tutaj, więc pewnie wrócimy tutaj za chwilę Hermioną. Ale okej, pozbierajmy fasolki, to co Hermiona nie będzie mogła zebrać, czyli fasolki tutaj na górze. I zapalmy te pochodnie, o ile się nie mylę są trzy, tak, trzy. Ciekawe co się stanie, kiedy je zaczarujemy, prawda? To odkryjemy za chwilę. Oj, oj, oj. Tak trzeba systematycznie trochę raz tutaj, później tutaj zrobić koło, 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 tak, koło. Koło, wziąć kulkę, podlecieć tu, przypalić tu i przypalić tu i tam faj, zajarać i zafajać. <laughs> Dobre, lubię to. Nieźle to zrobili, dobry pomysł. Lubię takie młoty. Klan młota w Gothicu Trójce, czy jakoś tak. No i kolejny. Nie no, streszczam się naprawdę, to nie speedrun, uspokój się. Ten odcinek nie ma potrwać dziewięć odcinków jak u mojego kolegi yy, Sadzio dziewięćdziesiąt cztery. <laughs> Dlatego będę przeciągał to, żeby długo trwało. Wieki po prostu. Spodziewam się piętnastu szesnastu odcinków. Razem z bonusami. Ehm, smoczku.
Depulso! Depulso!
Tu jeszcze mamy dwie dynie.
Depulso!
Możemy je zaczarować.
A! A! A!
Jej. I teraz chodzimy tu w dół. No to nieźle. No i co takiego macie? No sekret, sekret. Który? Um, gdzie mamy sekrety? Tu. cztery na osiem, wow. O nie, topki, tylko nie one. Pieprzone chochliki.
Rzucę w ciebie zużytą petardą, prawie się wybuchła, a potem w mordę ci strzeliłem, hihi. Y. Co ty zapozujesz tam? No nie rozumiem tego gościa. Normalnie jakiś creepy. On jest straszny. Jak mam teraz wrócić, powiedz mi? Aha, okej. Dziura w, w podłodze, nieźle. Teraz możemy się tutaj wspiąć, ludzie. Będzie nieźle. Kolejna tarcza. Szósta. Jak już mówiłem, szkoda, że nie mogę ich sprzedać. O, czyli w pierwszej połowie wyzwanie jest zawsze sześć kart, a w drugiej zawsze cztery. Miło, no dobrze wiedzieć. Okej, mam tutaj... Przypomina mi to trochę w wyzwaniu Rictusempra. W trzeciej części. W, w drugiej części miałem na myśli. Gdzie w wyzwaniu Rictusempra mieliśmy otworzyć różne drzwi. Mieliśmy w jednym rzędzie jakby mieć jedną, jeden portret Lockharta ten sam. Z tym samym wyrazem twarzy, żeby otworzyć jedne tam drzwi. A tutaj jest tak, że ma, musimy mieć rządek, na przykład tutaj karta albo tarcza albo coś. No i to znajdziemy też w tej skrzynce. Fajnie to zrobili, że w, w jednym są fasolki, w drugiej karta, a później tarcza jeszcze. Bardzo fajny pomysł. Pamiętam, że zawsze to lubiłem. Siódma tarcza. Niemożliwe, że to tak szybko idzie. Alohomora, Hermiona. Alohomora. No lecimy.
Tu, panno Granger, jest korniczak. Korniczak będzie ciskał budyniową substancją.
O nie. Ty, co to jest? Marsjanki jakieś?
Eee, to jest obrzydliwe!
Rzuć Rictusempra, żeby obezwładnić korniczaka. A jeśli będziesz odpowiednio szybka, możesz na niego wskoczyć i liczyć na jakąś nagrodę.
Zażyj kilogram marsjanków, to się uodpornisz na marsjanki. Hehe. Na narkotyki. Marsjanki to narkotyki.
Depulso! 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 Depulso!
Okej, tutaj wygląda na to, że tylko królik wejdzie. Nie, nie zgwałcisz mojego królika. Nie zgwałcisz go. Ty pedofilu. Co to za gluty? Nie chcę tych twoich glutów nigdzie mieć. No nie no. Ui. Patrzcie na to. Jej. Co to, co, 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 co to za ślizg? Ui. Nie no, mi się to podoba ta animacja, taki ślizg fajny.
Nie mogę się teraz poślizgać. O nie, kurde, szkoda, już się boję. No, dlaczego nie mogę się poślizgać? Ja lubię się ślizgać. No tylko nie po wszystkim, wiecie. Ale takie jest życie. Trzeba robić to, czego się nie robi. Trzeba robić to, czego się nie chce. Okej, jej, jej, jej. Jaki mają smak białe fasolki? No wiecie, miałbym taki no pomysł, ale... To gra dla dzieci, więc nie wiem, czy oni by... Czy im by zasmakowało um, kalafior. Spodziewaliście się czegoś innego? Hehe. Okej, tutaj wszystko znaleźliśmy, więc teraz skaczemy, jej! A gdzie tutaj jest moje, moja trawa do zeżrnięcia, do, do zjedzenia chciałem powiedzieć. Gryziesz nie w tym miejscu, a jesz w innym. He, dobre. Niezły króliczek. O, tam była tarcza, nawet nie sprawdziłem, nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, Hermiona. Zbierze tą tarczę, czy ktoś inny ma to zebrać? Nie, już zebrałaś. Mogliśmy tak naprawdę tutaj przejść przez te drzwi, bo były cały czas otwarte. Mogliśmy zignorować to. O nie! Jeszcze więcej tych człopków. Tylko nie one. One gwałcą mnie w nocy. A przede wszystkim Hermionę lubią. Coś mi się, coś mi się wydaje, że to jest są, że to są anty yy, skrzaty domowe, antyzgretki. Wow, cztery za jednym zamachem. Longinus Podbipięta byłby dumny, bo ściąłby yy, cztery głowy od jednego cięcia, a nie trzy. Ty, to nawet by był lepszy od swojego przodka. I by teraz miałby yy, ten herb nie zerwij kaptur, tylko zelwi pludę, no. Wiem, że nie, ci, co nie znają ogniem i mieczem, to nie wiedzą, o co chodzi, no. Hm. Szkoda. Jak ja mam tam skoczyć? Może mi to pan powie? A, tutaj. Ui. To jest też fajny pomysł. Też, taki, też taka fajna, że muszą, y, taka zabawa, że mają być rządki. Zupełnie tak samo jak u Lockharta. Jest znak na ścianie, musi być tutaj... Mm, musi być, muszą być trzy takie same znaki w rzędzie. To przypomina naprawdę teraz Lockharta. Znaczy to, co Lockhart miał w wyzwaniu Rictusempra, tylko że tam były jego portrety, jego mordy, jego wyrazy twarzy różne. To było wkurzające. O, nawet nie zauważyłem, że karta. LOL? Jak to działa? Tutaj na dole mogą być i na górze też? LOL. Ale nie będę narzekał, mamy kartę przecież. Co ty robisz? Hermiona, to nie to miałaś zrobić, nie! Dobra, nie będę winił Hermiony, to jest moja wina. Dyniowe paszteciki, a na górze będzie jeszcze tarcza. To jeszcze raz, tu i tu. Nie! Nie! Myślałem, że jak tutaj...
Muszę patrzeć na kolory. Myślałem, że jak tutaj rzucę, rzucę zaklęcie, to wtedy się to niebieskie koło poruszy, a mogłem patrzeć na kolory. Okej, dziewięć tarcz. O, jesteśmy już na końcu, ludzie. To już jest koniec. Spodziewam się, że tutaj będzie teraz... Um... Wiedziałem o tym. Labirynt z czwartej części z żywopłotem. Nie, aż tak nie, źle nie jest. Jeszcze w takiej złej sytuacji nie jesteśmy. No ale... Nie będzie już tarcz. Jest tylko jeszcze... Mm, jeszcze jedna karta do znalezienia. I chyba wiem, gdzie jest. Ale chyba. Powtarzam, chyba. I tutaj był gdzieś sekret. Był gdzieś znak Alohomora na tym. Zwróćcie uwagę, że czy jest tutaj gdzieś znak Alohomora na um, żywopłocie? Ui. Dopiero teraz zauważyłem, że mm, dyniowe paszteciki dostajemy po zabiciu tych gnojów. Nie dam się zgwałcić. Nie dzisiaj. Lubię się tak ślizgać. Wiem, że to już mówiłem. He? Jak to? Przecież skoczyłem! Przecież skoczyłem na was! Gdzie moje dyniowe paszteciki? Zabiję was, kurde, gnoje! Eh, o, tam. Znalazłem. Hermiona e, zostaje już zabita chyba. Przestań, jak się ślizgać chcę, to kupię sobie coś innego. To kupię sobie gry... ten. Grę o skokach narciarskich, znaczy się o ślizganiu się. Y, y, biatlon. Smoczek. Smoczuś, to najpierw się smoczkiem pobawimy. Bo on może tutaj sobie przejść, polecieć na, na górze sobie, poprzechodzić. Wow, nie, tylko nie to, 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 to. On może sobie tutaj przelecieć, zebrać wszystkie fasoleczki, których my zebrać nie możemy. No i to robi smoka jeszcze fajniejszego. Już wspominałem, że wygląda jak Norbert, ale... Jeszcze raz powiem. Norbert, ty nie możesz jednej jeszcze fasolki z... E, przegapić. Czekaj, jaką rasą był Norbert? Rumuński... Mm, smok kolczasty, czy jakoś tak. Oglądałem dzisiaj... Um, oglądałem dzisiaj Kamień Filozoficzny i zapomniałem o tym. No nie mogłeś się skupić, idioto. Nie mogłem. osiemdziesiąt siedem dniowych pasztecików. No nie no, świetnie. Moglibyśmy już skoczyć na górę jakby co? Do tarczy, ale ja to zrobię inaczej. Tutaj nie ma czasu, limitu czasu jak w drugiej części. Tutaj... Tutaj nie ma nawet punktów. O ile się nie mylę. No nieźle. Punkty mogli dodać. Może znalazłem chyba jedyny minus tej gry. Znalazłem jedyny minus gry. Nieźle. Nieźle, nieźle. Ojej, o ścianę się zbagował. Co to za człowiek? Ten królik.
I siódmy sekret. Tylko gdzie jest ósmy? To mnie ciekawi. Boli mnie to trochę w sercu. Gdzie jest ostatni ósmy sekret? I będzie tam karta. Oczywiście, że będzie tam karta. Hmm, zjedz sobie tą swoją trawkę i... I będziesz syty. Panie króliku. Jak mam cię nazwać, panie króliku? Chcesz jakieś imię dostać? Um, smok ma na imię Norbert, a ty jak się nazywać chcesz? Norfert? Norgert? Nornert? E. Królik Bugs? A może... A może... A może zapomniałem. O, tu już byłem. Chciałem tu wejść. Jeżeli macie jakiś pomysł dla imię, na imię dla królika, to wtedy napiszcie jego imię, jakie chcecie mu dać w komentarze. O, tutaj jest sekret. Dobra, ostatnia karta. Teraz możemy zadowoleni pójść do komnaty fasolek. Nie przeskakuj nad tym, jej. Nie, nie chciałem w to skoczyć.
Gratulacje, panno Granger.
Co?
Zadanie zostało wykonane.
Co ty tak tańczysz, Hermiona?
Bardzo dobrze. Zebrałaś wszystkie dziesięć tarcz, co znaczy?
Że mogę wejść do komnaty fasolek.
Od tego kręcenia kamery zrobiło mi się niedobrze.
Super!
Jeju, to jest komnata fasolek.
Jeju, to jest ta komnata fasolek?
Tak często to zdanie słyszałem.
Dokładnie, Hermiono. Zbierz tyle przedmiotów, ile się da, zanim skończy się twój czas.
Może już zauważyliście, że mamy tutaj teraz nie tylko fasolki, ale też kociołkowe pieguski. No dziękuję, znowu to samo co poprzednim razem, no. Cudownie, znowu to samo. Eee. Znowu, no nie no. Tęskniłem za tym, bardzo, bardzo mi się to podobało normalnie. Że ostatnio to się tak zbagowałem przez moją głupotę.
Spongifus!
A wiecie co teraz zrobię?
Sponge!
To bezczelne było, teraz znikasz tak nagle, co? Ui, ale to było fajne. Ja będę skakał tutaj, bo są kociołkowe pieguski. A kociołkowe pieguski są ważne. Ui. Kto by nie lubiał kociołkowych piegusków, no ludzie. Ja lubię kociołkowe pieguski, a naj... O, pieguski są zajebiste, no. Te ciastka pieguski z tymi czekoladowymi kawałkami, no to są zajebiste rzeczy, no. Nikt nie może temu zaprzeczyć, prawda? Wy też nie. Chyba że wolicie jeżyki, to też zajebiste ciastka. <laughs> Gadamy teraz na serio o ciastkach? Tutaj w Niemczech nie ma ciastek dobrych. Są tylko podróbki. Eee, kurde, no ja pierdzielę. Zaraz się wypłaczę.
Na ramieniu mojej sowy Hedwigi. Tak, nie, nie mam sowy i, i nie nazywa się Hedwiga. Tylko tak powiedziałem, no nie musicie mnie atakować od razu. E, nudzi mi się, czy ten czas nie może się skończyć. Serio. Starczy tych fasolek. Za dużo. Za dużo. Powiedziałbym to samo po angielsku, ale nie chciałbym popełnić błędu. I zrobić z ciebie idioty. <laughs> Dawaj, dawaj, jeszcze trochę zbierzesz. Ło, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Nie, tylko nie to.
Hermiono, tu jesteś!
A gdzie miałam być?
Jak było?
Wspaniale! Mogę teraz zamieniać przedmioty w smoki.
Bomba! Masz na myśli wielkie, ryczące, ziejące ogniem straszliwe potwory!
Nie, tylko taka, takie małe pierdki, wiesz?
Niezupełnie, to tylko bardzo mały, stransmutowany smok.
E. Takie małe...
Szkoda.
Kuła, takie małe.
Możesz jeszcze raz przystąpić do zadania, Hermiono.
Takie małe jak twój...
Możemy też wrócić tu kiedy indziej.
<laughs> Nie, Harry, jesteś debilem. Oczywiście Harry w tej części wyzwanie będzie miał swoje na koniec i to potrwa jeszcze trochę. Zbierzmy teraz jeszcze tych parę fasolek i nie wiem, czy tutaj zakończę odcinek, czy nie. Raczej bym nie zakończył tutaj odcinka.
Jak myślisz, spróbujesz jeszcze raz wykonać zadanie Draconifors Lapifors?
Zdaje się, że to zadanie jest obecnie niedostępne.
Nie, jeszcze zrobię coś, tylko zbiorę te fasolki i jeszcze coś zbiorę. I jeszcze coś zrobię. Nie no, kto napełnia te fasolki? Ej, te zbroje fasolkami? Normalnie nie wiem. Czy to z gredek? Ej, czy to jakieś skrzaty domowe?
Czy chcesz wykonać ponownie zadanie Retractum, Ron?
Wątpię, wątpię. Raczej nie, raczej nie. I cały czas powtarzam się, powtarzam się, powtarzam się. Cały czas powtarzam to, co mówię, dwa razy. Chyba najadłem się Szokominis. E. Podwójny smak, podwójny smak, czy jak ta reklama, jak, jaka to była reklama, nie pamiętam już. Podwójny smak, podwójny smak.